Cześć wszystkim, z tej strony Deuter i będziemy grać dzisiaj znowu w Heavy Metal FAKK dwa po bardzo długiej przerwie.
You credit video, load and save game.
Nie doczekata, nie, nie doczekata, nie doczekałem się jeszcze komputera niestety, więc będziecie jeszcze, znaczy będziecie dalej słyszeć odgłosy.
You don't can let credits video and audio.
Nie wiem, może nawet nie odgłosy, ale po prostu hałas od, dobiegający od mojego komputera. Dobra, jesteśmy w jakiejś sianowni, czy jakimś tym, zostaliśmy tutaj spadnięci przez tą dziurę w dachu. Tutaj leży pan doktor, jak wiem, no, który możemy pogadać. A, już nie wiem, jak tu się walczy. Nie pamiętam. A, chyba go zabiłem. No, podlazł mi pod miecz. Dobra. Mamy tutaj kwestię dialogową z nim.
Uh, uh, what happened? Mommy?
Hmm. Można usłyszeć, że wyciszyłem też sobie klawiaturę, że już nie będzie aż tak głośna. Całkiem sprytnym sposobem to zrobiłem. Jak ktoś chce, to mogę zrobić poradnik, jak takie coś zrobić. Okej. Idą te świerszczole. No, chodźcie. No, no. Okej, już pamiętam wszystko. A niestety myszkę dalej mam taką głośną, jak miałem. Giń! Poczwaro. Jak się chowa bronię? Okej. Czy to się uda jakoś przesunąć? Yy, to nie jest mi potrzebne przesunięcie tego. Skoczy na to siano. A, i na to. Łap się tego. Dziękuję. Mam tutaj wodę, nie manę. Aha. Możemy tutaj wskoczyć razem z tym, ale czasami... No i jedziemy. A, bóg, bugi, bugi, bugi. Dobra, przyjdziemy normalnie. E, oho. Niedobra osa. Znaczy chrząszcz, osy, pszczoły, robaczki te latające. Dziękuję. Giń. Okej. Okay. Jak się chowa broń? Okej, muszę zaznaczyć ponownie.
Jak przejść dalej? Już nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Niby na tym haku można, ale wiem, że była też in-, że była, że był też inny sposób na przejście tego. I był o wiele łatwiejszy i po prostu... A, już chyba wiem jaki. O, taki. Giń, giń, giń. <laughs> Bardzo dynamiczna walka jest w tej grze. Dobra. Znaczy polega zazwyczaj na klikaniu, ale potem jak dochodzą nowe bronie, całkiem fajnie można kombinować. Nie wiem, jak się chowa bronie. Dobra. Mamy tutaj stajnię z tymi takimi krówkami dziwnymi. Tak już dawno w to nie grałem. Chyba około pół roku od ostatniego mojego nagrania z, z... Nie pamiętam już nawet kiedy. Ale to było w zimie chyba. O. Mamy krówkę. O, to mi się przyda. Dobra. Mogę się na ciebie wdrapać? O, mogę. Dobra. W ogóle fajny dźwięk mlaskania tej krówki tutaj jest. Dobra, nieważne. X. Okej, nie kręcisz to. A, zgniecie mnie, zgniecie mnie. O, to naprawdę mnie gniecie. Dobra. Hmm.
Good, I'm glad you're here. We're taking care of the cows out here, but Bessie's still inside. Those vile creatures, you've got to...
Ta, to krowy.
Ah! Here come some more of those things! Take cover!
Don't these things ever quit?
Oczywiście nas opuszczają, jak to zwykle bywa.
Quick, shut the door! Hey, wait! Jeez. Looks like I'm on my own for this one.
Okej, chodźcie tutaj. Giń. Całkiem spoko nawet jest grafika w tej grze, właśnie muszę przyznać. Jak na tamte czasy. Spoko. Nawodnimy się trochę.
Hop. X. Tu mamy jabłuszka w ogóle, możemy sobie je wziąć. Czy tam wziąć. Dobra. A szybko zanim się zamkną drzwi. Nie, nie zdążymy już. Du, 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 du. Okej. Biedna krowa. Hmm. Jakieś komary to są. Zostawcie krowę. A, no tak nie wyciągnąłem miecza. Życie tracę, mogę nawet i powiedzieć. I to dużo. A, biedna krowa. Giń. Tu, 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 tu. A ja tak klikam ciągle, to, to słychać strasznie. Dobra. Możemy spróbować się dostać pod tą wodę, ale nie ma zbyt sensu, bo jak przy moich umiejętnościach walczanych yy, szybko stracę tą energię, czy, czy coś. Chociaż nie wiem, czy mi się opłaca. Mogę niby poleparkurować. A, jednak nie. Scenka.
Quick! Bessie's about to give birth. Thank you, Julie.
O.
Easy, Bessie. Easy. There you go, girl.
I'm glad you were here, Julie.
Ah, there it is.
I wonder where those things came from.
Hmm. Oho. I teraz będzie coś, czego naprawdę nienawidzę.
I'm not sure, but I sent 'em back.
<laughs> Yes.
All right, Bessie has a new calf. Great job, Julie.
Hmm.
If you hadn't got here in time, those things would have eaten Bessie alive.
Speaking of those pests, I wonder if the glowing rocks that Pete found have anything to do with this.
Glowing rocks?
Uh, Julie!
Właśnie. Tego najbardziej nienawidzę
Oh.
Are you okay down there, Julie?
w większości tej gry.
What's going on?
Jest to boss.
Yeah, I think so.
Właśnie.
Oh, maybe not. Looks like I found the queen bee.
Właśnie. Queen Bee. Wymisz mama. Wy... Dobra, nieważne, jakie skojarzenie mi się wzięło. The Wymish Mama. Jest to najgłośniejszy boss. Jeżeli nie ściszymy sobie, to będzie nam tak dawało po słuchawkach, że no po prostu taktyką jest ciągłe bieganie. Środki detonujące. Okej, przebiegnijmy tu. Podrzucamy.
I biegamy. I czekamy. Bum. Giń. Odrzucam od razu tu. Walczyłem niedawno z tym bossem. Nagranie mi się zepsuło. Całkiem spoko mi wyszło. Można zabić te. Ale trzeba uważać właśnie na to macki. O, właśnie te. O, tak właśnie te. Zaraz zginę. Ogółem. Szczerze powiedziawszy. Ale to będzie... No, to będzie, nie będzie łatwa walka. Dobra, zabiłem. Można save'a rzucić. Wiem, że nie powinienem tak save'ować w trakcie walki, ale...
Load and save game.
Powiedzmy, że usprawiedliwia mnie, że ten boss jest naprawdę denerwujący. Dobra. I Julie, sterowanie Julie też czasami jest na tyle denerwujące. Aha, i tu nie możemy skakiwać. Właśnie. Anyway, tentakle. <laughs> To jest to, co lubię. Dobra. Możemy niby tak na chwilę wskoczyć i wyskoczyć od razu. Ale no co ty robisz, Julie? Mm, jestem zawiedziony twoją postawą wpadania do kwasu czy tej wody dziwnej. Pewnie bimber pędzili. No, nie turlaj się! Chyba nie idzie tak tego przejść. Niestety. Ale spróbujmy jeszcze raz. Biegnij! Don't be a dumb. Widzimy, ile razy powtarzał. A tego się nie opłaca. I teraz this. Fragment, w którym musimy stracić życie. Moim zdaniem nie został dopracowany przez twórców. O, o, o. Save.
Load and save game.
Yy, bo nie mamy się jak bronić na tej, tej, na tej rurce, jak idziemy po niej. I tutaj też może nas złapać, właśnie. To jest naprawdę, ten fragment gry jest denerwujący. Jak pamiętam, będzie jeszcze taki chyba parę. No i co to było po prostu? Co to było? Jak ja nie lubię takich fragmentów w grach, w których... No właśnie. Może mi została jeszcze jakaś pota. Nie. Naprawdę nie wiem, co ja mam zrobić aktualnie. I odskakuj od razu, Julie, co tak długo podkładasz?
Że jakby nie mogła tego rzucić. Albo po prostu ja nie znam jakiejś mechaniki gry, która by mi to ułatwiła. Chyba że zrobię jakoś tak, że biegam tu, biegam tu, biegam tu, biegam tu i teraz rzucam i spróbuję uciekać. No niby działa, powiedzmy, że save.
Load and save game. Load.
Yy, poprzednim razem walczyłem z tym bossem około godziny. Teraz widzę, że będzie szybciej, bo mniej więcej już mam na niego taktykę. No, jako taką taktykę. Pieprzone tentakle. Mm. Tentakle to jest to, co lubię najbardziej. Tu, tu, tu. Dobra. Ostatni insekt. Albo ostatnia macka we mnie i ginę. Mm, o właśnie, ten dźwięk, który teraz ona robi, a nie wiem, wytwarza, jest tak naprawdę rejpujący uszy, że aż ból. Ja poprzednim razem miałem tak głośno, zazwyczaj mam głośno grę, bo nagrywam osobnie, a potem mogę ściszyć w końcu. Ale tamto to było przesadą. Okej, save.
Load and save game. Load and save game.
Dobra, jedziemy dalej. Spieprzaj, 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 spieprzaj. Dobra, pobiegamy chwilę, pozbieramy życie, mam już full. Save.
Load and save game.
Wybieramy detonator i możemy iść dalej. A, życie jeszcze zbiorę. No i co to było, Julio, opanuj się, proszę cię. Dobrze, dobrze, prawie dobrze, prawie dobrze. Zeskakuj szybko, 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 nie masz czasu. Sejwuj.
Load and save game.
Load. W ogóle fajne jest to takie menu głosowe, te takie jak ona tak mówi, load and save game.
Load and save game.
Strasznie mi się podoba ten motyw. Albo ostatnia bomba, albo przedostatnia. Mam nadzieję, że ostatnia, bo jeżeli to nie jest ostatnia bomba, no to źle. Mm. To zajmie dużo czasu i chyba źle zapisałem. Tak. Mądry ja. Mm. Niestety, mądrość ma, jest bardzo mądra. Nie blokuj się tylko teraz. Czasami takie właśnie sterowanie, tak trochę suksi. Że tak ładnie po polsku powiem. A, idź, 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 Julie. Tylko pół H P ci zjadła. No, puszczaj się tego. Save.
Load and save game.
Load and save game.
Okej. Go, go, go. Życie? Dobrze, to jest to życie. Jakby to nie było tego życia, to to by było niewykonalne. No, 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 no. I pum! I zginąłem. Prawie. Za szybki ma cooldown tej macki po prostu. O ile tak to można nazwać. Już myślałem, że znowu źle zapisałem. Ta macka, prawie ona ciągle ją ma. No właśnie, już, już ma mackę, no. Dobra, już, już wygrałem. Z tym pieprzonym stworem. Giń, nigdy ci nie lubiałem. Cz- cztery cycki. Ach, w ogóle jak krowa. I dobrze jej tak. Cieszę się bardzo. Jakie twarze. Ach, te modele. Powinni być szczęśliwi. Powinni mi dziękować na kolanach.
What was that thing?
I don't know. Never seen anything like it. I found these strange rocks next to it.
Hmm.
That may have something to do with it.
To wybucha, nie ruszaj.
Hey, that looks like the stuff that's been hitting the shield all morning.
I guess one got through.
Jakie płaskie twarze.
You should take that to Otto. He might be able to shed some light on it. And be sure to stop by the marketplace, and Alexis will tend to your wounds.
That's a good idea. See you guys later.
Mhm, see ya. Nie wychodź jeszcze. Miałem tą wódę tu zebranie. Dobra, sprawdzimy, czy będzie jeszcze jakaś scenka. Okej, jesteśmy już w następnym mieście chyba.
These asteroid pieces are rotten.
Nawet sprawdzę na save'ie.
I bet they'd make load, load, and load and save game.
Gdzie my jesteśmy? Save. Eden Marketplace, czyli jesteśmy w rynku, centrum handlowym Eden, czyli tej planety mieście, na której jesteśmy, znaczy na planecie ogółem. Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Cześć, do następnego razu.